Bez Kuby Wolnego dzisiaj w finałowej serii. Nie to, żebym zrzucał na warunki, ale faktycznie na tej loterii dzisiaj najlepiej nie wylosowałeś, co?
No, dokładnie, dobrze to ująłeś. No, nie wylosowałem najlepiej na tej loterii dzisiaj. Szkoda bardzo, bo chciałem sobie tu polatać, jakby miałem też dobre czucie dzisiaj i jakby byłem też dobrze nastawiony i taki trochę policzek w twarz. No.
234 and a half. Did your heart beat harder after this kind of flight?
234,5 metra, serce zabiło mocniej?
Yeah, it was awesome. I felt today I'm closer than yesterday.
Tak, to był wspaniały lot.
Not so much movement with the shoulder for the takeoff.
Czuję, że dziś jest dużo lepiej niż wczoraj.
And this time, really, the skis were where they need to be.
Tuż po wyjściu z progu nie robię zbędnych ruchów ramionami, a narty były teraz w odpowiednim miejscu.
I made with the shoulder what I need to do, and then it was really, really nice. I enjoyed it.
Wykonałem właściwą pracę ramionami. To był naprawdę miły lot, świetnie się bawiłem.
Was this jump from the take?
A jak dobry to był skok pod względem wybicia?
I think it was close to what I want.
Było blisko tego, na czym mi zależy.
Sometimes on ski flying you can be a bit early, not too much, that the ski stays a bit flatter.
Czasami, jeśli chodzi o loty, możesz rozpocząć wybicie nieco wcześniej.
I think I have to try this in the second round, but it was quite close to what I
Narty nie idą wtedy tak bardzo do góry. Myślę, że spróbuję wybić się w ten sposób w rundzie finałowej. Generalnie było niemal tak, jak planowałem.
Czwarty zawodnik dzisiejszego konkursu. Trochę miejsce imienia Piotra Żyły i Dawida Kubackiego, powiedziałbym, bo im się te czwarte miejsca wiecznie przytrafiały. Jest tobie więcej radości, że to jest kolejna życiówka, czy trochę tego takiego gorzkiego myślenia, że a, już było tak blisko?
No trochę wiadomo, szkoda, że do tego podium zabrakło, ale mając taki dzień, gdzie w sumie trzy wszystkie skoki były dalsze niż moje dotychczas w mojej karierze, także fantastyczny dzień dla mnie.
Wiesz co, ja muszę powiedzieć, że ten dzień jest tym bardziej fantastyczny, jak sobie pomyślimy, jak ty tutaj wyglądałeś w piątek i w sobotę. Ta praca, którą wykonaliście od wczoraj do dzisiaj, robi wrażenie.
No robi, ale nic specjalnego się nie wydarzyło, po prostu dziś oddałem swoje normalne skoki. Piątek, sobota miałem jeszcze trochę złą wizję w głowie na to wszystko. Wczoraj wszystko przeanalizowaliśmy, trener mi wytłumaczył, o co w tym chodzi i no i dziś już normalnie funkcjonowało.
No to o co w tym chodzi? Jak to się robi, gdybyś miał powiedzieć milionom ludzi w telewizji, że się skacze 200, leci 230 i ponad metrów?
No tak samo jak na każdej innej skoczni po prostu. Trzeba dojechać w stabilnej pozycji do końca, odbić się pod odpowiednim kątem. No i w locie wszystko robić tak płynnie, z gracją, nic na siłę i dać się ponieść tym emocjom, tym warunkom. Lecieć jak najdalej.
Fajne to uczucie?
Nie.
Nie no, daj spokój.
<laughs> Nie no, oczywiście, no wspaniałe. Po to trenujemy, żeby właśnie latać jak najdalej, więc no takie loty po prostu cieszą.
A propos tej gracji, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, 56,5 punktów w pierwszej, 57 w drugiej. Ty byłeś tutaj jednym z lepiej ocenianych zawodników w tym całym konkursie.
No widzisz, podejmą sędziów.
Wielkie gratulacje, Paweł. To jest kolejna życiówka, kolejna w tym roku, kolejna w tym sezonie. Nie mam wątpliwości, że to podium za chwilę przyjdzie.
No na spokojnie, ale będę oczywiście o nie walczył.
Liczyliśmy na to, że Paweł będzie dzisiaj na podium czwarty. Szkoda, Piotrek, nie?
No, już tak obstawiali, że będzie, tak liczyłem na drugie, no ale co się odwlecze, to nie uciecze. Paweł jest, no widać, że skacze fest.
Młody jest, do tego jeszcze ma czas, nie?
<laughs> Tak, jeszcze ma czas.
No dobra, to teraz o tobie, najstarszym tutaj naszym reprezentancie. Pozytywny ten dzień? Przyjemny?
<laughs> Nie, <laughs> przyjemny nie, ale pozytywny. Nie, no tak. Nie udało mi się tak fajnie polatać. Jedynie co to faktycznie ten drugi miałem taki, że coś tam było jakiegoś powietrza, a tak to w tym pierwszym konkursowym jakby mi ktoś jakiś, nie wiem, worek ze skałami na plecy położył, bo tak <laughs> no ale też, no, też nie skaczę jakoś super, żeby się z tym można było fajnie poradzić, także poradziłem sobie ile się udało, ale jestem no, zadowolony w miarę, tak w porządku.
Mam nadzieję, że ten przełom się dzisiaj u tego człowieka wydarzył.
Też mam taką nadzieję, bo dzisiejsze skoki naprawdę były fajne. W końcu było na lotach trochę zabawy i już ten drugi skok w konkursie, dobra, była lufa, ale była fajna zabawa i to poczucie w locie było dużo lepsze niż w tym pierwszym skoku.
To co się wydarzyło? Coś zmieniliście tam u góry? Coś z pozycją? Czy ty po prostu trochę lepiej to przejście tutaj wykonywałeś?
Troszeczkę inne skupienie poszło w pozycji najazdowej i od razu pozycja była bardziej aktywna, bardziej stabilna i pchanie po prostu szło centralnie do ziemi, a nie, że tak powiem, na owijkę.
I could imagine only finishing it with a record, but <laughs> otherwise it was a really
You have here record here.
Byłoby jedynie lepiej, gdybym pobił rekord skoczni.
yeah, another one. <laughs> But okay, I must say I'm really happy and surprised.
To był idealny dzień, no ale przecież jesteś rekordzistą. Tak, ale mógłbym, chciałbym pobić ten swój rekord.
I think today was a really tough competition and the wind conditions were changing and everything was just really all together, and my mind was really racing on top there.
To był bardzo ciężki konkurs, wyrównany. Warunki się zmieniały, ale jeśli chodzi o mnie, wszystko się ułożyło.
So I'm really happy that I managed to keep calm and focus on my work, what I need to do.
Bardzo się cieszę z tego, że zachowałem spokój i wiedziałem, co mam zrobić.
Did you feel pressure or maybe nervous for the last jump in the final round?
Czułeś nerwy, czułeś presję przed drugą próbą?
I felt a lot of pressure. I don't remember feeling that.
Bardzo, bardzo wielką presję.
I think that pressure pulled really best out of me, and I'm really happy that I really managed to push this energy in the right direction.
Uważam, że dzięki niej skoczyłem tak daleko, potrafiłem przełożyć tę presję na idealny skok.
One more tough question. If someone will tells you on Thursday that you will win here and you will be a Small Crystal Globe leader after this weekend.
Trudne pytanie na koniec. Jeśli ktoś powiedziałby ci w czwartek, Że będziesz liderem, jeśli chodzi o klasyfikację lotów.
Did you believe it?
Uwierzyłbyś w to?
No, actually, no. I could believe that I will be good, but there are many guys that I think do really great and really good here.
Nie, na pewno nie. Wierzyłem w to, że będę dobrze skakać tutaj w Oberstdorfie.
So I didn't imagine to be.
Wierzyłem w swoje możliwości, ale kompletnie nie przypuszczałbym, że będę liderem.
Johann Andre Forfang, again on the second place today. You tried with the maneuver with lower gate, but it wasn't enough.
Znów drugie miejsce, Johann. Nie wystarczyło, ale wiemy, że skakałeś z niższej belki.
No, it wasn't. It's
Niestety.
quite bitter right now.
Czuję teraz gorycz przegranej.
Yeah, I don't know what to say. I felt that I should have won at least one competition this weekend.
Sam nie wiem, co powiedzieć. Czuję, że powinienem był wygrać choć jeden konkurs
So, yeah.
Two second place are extremely good results.
podczas tego weekendu.
I know that probably you wanted a bit more, but it's a very almost perfect weekend.
Dwa drugie miejsca nie są przecież złe, ale wiadomo, że wolałeś czegoś więcej.
Yeah, almost. Of course, I could have won both days and took the second quali, but yeah, if we are focusing on the good here, then the jumping is really good.
Było prawie idealnie, to prawda. Wolałbym wygrać dwa konkursy niż kwalifikacje. Ale jeśli skupimy się na pozytywach, moje skoki były bardzo dobre.
Two second places are, of course, a good result.
Oczywiście dwa drugie miejsca to dobry rezultat.
So, but I just feel that it's so close now, so it's quite bitter.
Wiem jednak, że byłem bardzo blisko zwycięstwa.
I can imagine, but still you are in a very good shape.
Czuję teraz gorycz.
We are going to Willingen, where you won last year with an extremely nice jump, so everything is open.
Jesteś w dobrej formie, przed nami teraz konkursy w Willingen, a wygrałeś tam przed rokiem po świetnych skokach.
It is. It sure is.
Wszystko jest otwarte.
So if I continue on this path, then the results will be good.
To prawda, wszystko jest otwarte. Chciałbym kontynuować i iść tą drogą, którą obrałem.
First podium this season, but all in all, we can be all proud of Paweł.
Trenerze, było bardzo blisko pierwszego podium,
After two bad days here in Oberstdorf, he did his career best today.
ale oczywiście wszyscy czujemy dumę, jeśli chodzi o wyniki Pawła w tym konkursie.
Yes, unbelievable story, because I'm quite convinced that there was still a lot of respect in the first 2 days, and then, yeah, coming today to the hill and just make or doing the concept we were talking about and flying so amazingly.
Nieprawdopodobna historia. Po tych ciężkich dwóch dniach Paweł trzymał się naszego planu.
And I think it is possible also to be on the podium or to fight with the very best now for him.
Leciał wspaniale, jego faza lotu była fenomenalna. Wiedzieliśmy doskonale, że stać go na podium, a
We know that in ski flying.
Is it just about his mentality or also about ski flying technique?
teraz stać go także na podium w konkursie lotów.
Yeah, it's for sure also it was a technical
Czy tutaj chodziło przede wszystkim o jego technikę, czy mental?
point what he had to be focused on to just have this jump in speed. And I think yesterday or the last first 2 days, it was for sure a mental aspect that he couldn't manage to keep his center of gravity in front.
Paweł wiedział, nad czym musi się skoncentrować.
He was always going back a bit defensive, and this is making ski flying then difficult and sometimes also dangerous.
Przez pierwsze dwa dni nie do końca dobrze funkcjonowała jego głowa, to go trochę blokowało, ale pokonał to, miał niezłą prędkość i to przełożyło się na odległe próby.
But now he managed this, and I think now he knows how it works.